Kupno Kodaka z tabliczką Gregera. Ich wollte fragen,
Ja.
die haben eine Geschichte, das ist vom Opa oder...
Von meinem Vater.
Fascynatem fotografii, są jeszcze zdjęcia, kupił go kiedyś w Polsce. Ale tata, który skupował różne stare rzeczy. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dziś Analog Foto Pasja, vlog zakupowo-podróżniczy. Jedziemy do jednej z małych wioseczek nieopodal miejscowości Chemnitz, gdzie znalazłem dwa przecudne aparaty. A jeden z tych aparatów ma tabliczkę Foto Greger, Poznań. Słuchajcie, mam ochotę na wspaniałą historię, mam ochotę na taką historię, że ktoś mi powie, że to były aparaty dziadka. Dziadek był fascynatem fotografii, są jeszcze zdjęcia, kupił go kiedyś w Polsce i wiecie, no fantazja mi zagrała, nie? A jak naprawdę będzie, no to się przekonamy, jak już będę na miejscu. Ale naprawdę mam dużą nadzieję na to. Gość mi świeci, jestem cały czerwony, bo gość mi świeci przede mną stopem. <laughs> A mam bardzo dużą nadzieję na to, że będzie to fajna historia i przepiękne aparaty. No cóż, trzeba jechać, zobaczyć i zaraz wszyscy będziemy wiedzieć, co tam na nas czeka. Wiecie co, tak jadę i w zasadzie się zastanawiam, takie przemyślenia mam, że właśnie w tym kolekcjonowaniu jest najfajniejsze szukanie takich skarbów. Bo już jak się ma dany aparat, no to oczywiście też to jest fajne, ale te emocje opadają. W tym momencie mam, wiecie, fantazja u mnie już gra główną rolę w mojej głowie i ja już tam, wiecie, to będzie cudny, cudny, w ogóle cudne znalezisko, tam będzie wspaniała historia i ach i och, nie? No jak będzie, zaraz będziemy wszyscy wiedzieć, bo wezmę ze sobą kamerkę. <clears throat> Nie będziemy pokazywać twarzy pani, ale głos niech będzie, nie?
Bo tam Niemcy to nigdy nie chcą, żeby ich twarzy pokazywać, oni w życiu by się nie zgodzili, żeby wystąpić na takim czymś w YouTubie. A także, no nieważne, ale chodzi mi o to, że właśnie taka droga samuraja chyba to się nazywa, tak? Że w drodze samuraja nie chodzi o to, żeby dojść, tylko żeby iść. <laughs> I chyba w drodze kolekcjonera chyba też jest najfajniejsze zdobywanie wiedzy o tym wszystkim, poszukiwanie tych skarbów, bo jak już się znajdzie dany skarb, no tak jak powiedziałem, no i jeszcze ktoś mi tu dzwoni. No mój przyjaciel. No dobra, no ale tak jak powiedziałem, oczywiście jest fajne już mieć ten aparat dany, ale no ta droga jest naprawdę wspaniała do tego aparatu. Słuchajcie, dotarliśmy, jak zwykle jestem przed czasem pół godziny, ale idę, bo doczekać się nie mogę. Mam nadzieję, że ta pani jest już, bo to jest jakiś salon fryzjerski. Hali, hallo. <laughs> Ja.
Ich hol's mal schnell.
Geil. Erst vielen Dank, haben Sie zu stimmen. Ich wollte fragen,
Ja.
die haben eine Geschichte, das ist vom Opa oder vom Vater.
Von meinem Vater. Mein Vater ist jetzt, ja.
Weil das für mich sehr interessant.
Ja, ja.
<laughs> Ich komme aus Polen und hier ist ein Foto Greger Posen.
Und der hat das, ja, ja. Ah, ah, okay, ja. Das habe ich gar nicht gesehen. <laughs> Ja, ja.
<laughs> Ja, ist das noch Poznań? Das bedeutet nach Krieg hat Ihr Vater das hat ihr...
Okay, ja. Also der hat das auf Haushaltsauflösungen nach der Wende.
Ach so, irgendwo
Also er hat das nicht selber, also das war nicht schon immer in seinem Besitz, sondern die waren früher viel auf so Haushaltsauflösungen und haben dann so alte Sachen, wie zum Beispiel auch diese Truhe, die da draußen steht, ne?
Ach, okay.
Sowas haben die eben dann gekauft.
Ah, <laughs> ja, geil.
Der hat auch ganz viele alte Möbel und
Ich habe gedacht, das ist echt so.
nee, nee, also es ist keine, nicht in Familien.
Słuchajcie, jestem już w domu i jak słyszeliście, niestety ta historia nie była na tak kolorowa, jak ja sobie ją wyobrażałem. Czyli to nie był dziadek, fascynat fotografii, ale tata, który skupował różne stare rzeczy i przy okazji natrafił na te dwa przepiękne aparaty, a jeden z nich ma po prostu tabliczkę Foto Greger i Poznań, a nie Poznań, więc mniemam, że było to już po wojnie. Więc udało mi się kupić Kodak Junior 620. Niestety ma tutaj No, odklejoną skórkę. No niestety, bywa. Po latach pewnie ta skórka, brzydko powiem, odlazła i ktoś to wywalił. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo ja gdzieś mam takiego juniora bez mieszka i zdezelowanego z przodu, ale mam nadzieję, że, znaczy z przodu, u góry, a mam nadzieję, że mam tą skórkę. Muszę teraz odkopać moje kartonaże, żeby zobaczyć. Jeśli ta skórka jest, to wystarczy ją przekleić, bo ten aparat jest utrzymany naprawdę w bardzo dobrym stanie. Oczywiście, oczywiście, wcale nie jest to takie oczywiste, ale migawka tutaj nie wyzwala. Ale ona na szczęście nie jest jakimś skomplikowanym perpetuum mobile, więc takie rzeczy może uda mi się samemu zrobić bez wysyłania to do nikogo. Mieszek jest dość ładny, choć stał lata tak otwarty, no i czuć po prostu, że jest bardzo wyschnięty, więc trzeba go lekko nawodnić, <laughs> naoliwić i będzie dobrze. Agfa, moi drodzy, jest w fajnym stanie. Wyblaknięta, po prostu. Wyblaknięta, to widać, aż stała się taka lekko pomarańczowa, ale tej Agfie Isolar brakuje tylko i wyłącznie pasty. I to powiem Wam, że pasty do butów. Jeżeli ktoś był w wojsku, to wie, jak się czyści na glanc wojskowe buty i dokładnie do odświeżenia takiej skórki potrzebna jest po prostu pasta do butów dobrej jakości. Zrobić to jak w wojsku, troszkę na gorąco. Będzie tak. I będzie służyło, nie będzie brudziło rączek, będzie przepiękna faktura i będzie suszyło długie, długie kolejne lata. Mieszek, tak jak i tu, jest czuć lekko wyschnięty, więc też trzeba mu tutaj dać troszkę wilgoci. <clears throat> Agfa funkcjonuje. Tutaj w ogóle w Isolar one były tak robione, one były o 1928 do 33, a przed tą akwą, bo ona jest 1 do 1, przed tą akwą były aparaty Rachel. Ritschel, nie Rachel. Ritschel, dokładnie tak. I potem on sprzedał swoje akcje do Agfy. No i tak wiadomo, Agfa w ogóle powstała z kilku przeróżnych firm. Więc Tutaj wszystko funkcjonuje, <clears throat> bo jest tak zrobione. To jest piękna, stara technologia. Tutaj po prostu po latach. Ach, aż się chce. No, Isolar, przecudna agfa. Więc teraz mam do Was pytanie na szybko. Czy Wy chcielibyście raz jeszcze vloga z taką akwą? Już kiedyś taki vlog był. To był też vlog z akwą Isolar w Wiesbaden. Tam robiłem zdjęcie takiej kamienicy, w której ta agfa była kupiona. W sklepie, patrzcie, już zapomniałem, jaki to był sklep. No ale ten vlog możecie sobie zobaczyć. Wystarczy wpisać agfa isolar zdjęcia może i Wam wyskoczy na pewno. Analog Foto Pasja. Ale tak właśnie, czy Wy chcecie zdjęcia w jakimś tam vlogu taką akwą, a czy może takim Kodakiem? Wybierzcie sami. Chętnie porobię sobie znowu zdjęcia albo tym, albo tym i nagram o tym vloga. Także możemy się przekonać, który z nich robi lepsze zdjęcia. Nie no, agfa. <laughs> Kodak był bardzo prostym aparatem, takim no do zdjęć na szybko. Agfa była, i, znaczy no też jest prostym aparatem, ale dużo, dużo fajniejsze szkło niż w tym Kodaku. Dobra, moi drodzy, nie będę Wam już truł. Akcja kupno Kodaka z tabliczką Gregera się udała, więc to jest najważniejsze. Fajna zdobycz. Będę dumnie ją eksponował w mojej gablocie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.